Cześć kartomaniacy! Kolejny odcinek naszych kart. I teraz, moi drodzy, co ostatnio było? Ostatnio były bundle, ostatnio były nowe karty, półka, mmm, cud miód, coraz więcej, coraz więcej. A co w dzisiejszym odcinku? Hmm, nie wiem i totalnie nie będę obstawiać co. Zrobimy co nam, to mi, przepraszam bardzo, bo jakby sugestii na razie w komentarzach brak, ale myślę, że to nadrobicie. Hmm. To mi ślina i oczy i mózg. Mózg? Where are you? <laughs> Przyniesie. Dobra. Robimy tak, że tutaj top table. Wchodzimy na dół. I widziałam, że tego na pewno nie mam, więc to muszę kupić. Na pewno pay bills zapłacone. A tak, tak, bo było zapłacone. Tutaj posters, floor, właśnie to, o czym ostatnio mówiłam. Hmm. Nieźle. Dobra, mamy już klientów i to sporo dosyć. Także nie przedłużając, będziemy ich obsługiwać. pięćdziesiąt jeden. Do widzenia, dzień dobry panu. czterdzieści osiem. osiem, czternaście. Dobra, piętnaście. Witam pana bardzo serdecznie kolejnego. Tutaj mamy zero. No i świetnie, no i ekstra. Ja jestem zadowolona. Tutaj muszę sobie mikrofonik. O, pyk. I teraz myślę, że będzie mnie troszeczkę lepiej słyszeć. Mam nadzieję. Słychać. Dobra, bierzemy pięć. I tutaj dwanaście groszy. Nie widzę problemu. Tutaj mamy kolejnego pana, którym osiem. osiem, sześćdziesiąt pięć. A, osiem, a nie pięć. Witam, witam panią. E, służę pomocą, tanią. Wszystko, jak widzicie, ma swoje. No i już kupił. Już kupił, bo ile by to leżało, no nie? Ale fajnie, fajnie, dobrze. Kupuj, kupuj, kupujcie, kupujcie. Jest coraz więcej tego. Ja chyba walnę rozszerzenie. To jest jednak mój plan na ten. O Jezus, zobaczmy, ile kosztuje e, rozszerzenie, bo już nie pamiętam. dziewięćset. dziewięćset. pięćset, tysiąc pięćset, sto, dziewięćset, sprzedane pięć czterdzieści. czterdzieści. Witam, witam i o zdrowie pytam. osiem, osiemdziesiąt Nope. Jeden. No i mamy, mamy to, mamy, mamy. Tu wallpapery jeszcze właśnie. dziewięćset, dziewięćset. Kupiłam expansion, dawaj. Tam mi się otworzyło, ale ciulnia. Tutaj będą te. Patrzcie. Będą lampy. Kolejne. Spoko. A, kolej te. Już, już, już. Dzień dobry. A. Oczywiście. Teraz to muszę zbierać pieniądze. jedenaście, pyk, jedenaście, jedenaście. Kartą, oczywiście. sześćdziesiąt, najlepszy sposób dla mnie. sześćdziesiąt jeden. Tutaj dwadzieścia siedem centów. A. Już. Tam ma pan jakąś tą. No nie mam teraz czasu na oferty. Nie widzi pan? Ja teraz pilnie, pięknie kasuję. Ja się nie mogę rozdzielać. No niestety przykro mi bardzo. trzydzieści dziewięć. Okej. Tu. Jasne. O. Dobry. Nie mam. <laughs> Już mam pięćset, no to jest coś. Ale cały czas coś jest pół, pełne. Tam oczywiście jest puste, ale tutaj jest cały czas pełne. To mi się mega podoba. W ogóle tu jest price za wysoki. Maksymalnie dwanaście tych. O, a mu kartony wywaliło. dwanaście powinno kosztować. Nie wiem, czemu taki duży price był. Samo się wzięło. Co my tam możemy jeszcze kupić? No to na to czekam. Tutaj nie mogę, bo tutaj mogę od dwudziestu sześciu, dziewiętnastu. Dobra, to powoli sobie będziemy iść. To mamy wszystko. No tego, tego mogłyśmy nie kupić, no ale dobra. To mamy wszystko. Tutaj mamy wszystko. Tu card shelfsy kolejne można kupić. Bo boxy mamy wszystkie. Możemy kupić collection book e, license. E, wallpaper nowy. Trochę tego można kupić. Jeszcze, a, i komiksy. Czy ja komiksy jakieś mogę? Chyba nie mogę. W ogóle to powinno być dopasowanego do mojego levelu, czyli powinien być taki przesuwnik. Sort i levels lost. Powinien tylko być mój level. Dobra, o Jezu, już się zapędziłam. Sorry memory. czterdzieści centów. Już oczywiście. dwadzieścia trzy. I widzicie, już kupują te spraye, czyli po prostu ja zrąbałam tym.
Muszę patrzeć na te ceny, bo będzie lipa. Będzie lipa, moi drodzy. Dobry. Jakieś odblokowanie, myślę, czegoś nowego, kupienie, wstawienie po raz kolejny i żebyśmy tak powoli już sobie szli w tą stronę. Nie wiem, jakieś akcesoria, właśnie to bym chciała jeszcze przejść. Przejrzeć, jak to, jak to będzie wyglądało. Mm. W stoku. E, tutaj wyjść, wyjść. Czy tutaj mogę coś odblokować? Tutaj mogę shelves, penny shelves, czyli chyba te lepsze jeszcze. Tutaj mam, o, kolejny Mafia Works. Ja bym to odblokowała, ja to odblokuję, wiecie, bo to jest mega tanie i nie jest jakieś takie mega drogie, więc to, to jest naprawdę taniocha. Dobra, tutaj shelves osiem. Super, za osiem już wstawiam tę kartę. Już, total koszt, dziękuję bardzo, której kupiłam. Odblokowałam, kupiłam nowe, no i tak się żyje, żeby właśnie jak najszybciej, bo w pewnym momencie to się tak szybko wszystko wydaje, wiecie, o super, bo tutaj wszystko jest zablokowane, ale w pewnym momencie człowiek nie nadąża z tym wyrabiać. Na przykład mamy teraz te boksy, tak, to są te boksy. Teraz sobie robię R i one są tylko dwie. Dwa. Przepraszam, dwa boksy. czterdzieści. czterdzieści cztery myślę, że na tym zarobimy. Ale zobaczcie sobie sami. Ja wam pokażę. Stock order. Znaczy nie stock order, Boże. To jest tablet shop i Ultra Pro. I patrzcie. Są po dwie tylko sztuki, nie? Mm. To jest właśnie niestety to, że tutaj trzeba dać ten profit. Na przykład wpiszę sobie czterdzieści pięć. E, tutaj mam wpisane o. I dalej kupują. I dalej ludzie kupują, więc jakby muszę to wpisywać, żeby więcej kosztowało. sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt. Jasne. dwadzieścia cztery centy. Do widzenia. O tutaj. Oczywiście dziewiętnaście trzydzieści dwa. Pyk. sześć. I robimy pyk. Mamy światełko. Dobra, co pan chce?
sześćdziesiąt pięć mogę wziąć. No to nie. Mamy te pudełeczka właśnie zrobione. No i super. Tutaj mi brakuje co? Niebieskich. Mm, akcesoria. Pudełka niebieskie. Dołożę. Tutaj mi brakuje wallpaperów, ale wallpapery były kuźwa drogie chyba. Zaraz sto osiemdziesiąt osiem. Będziemy mieć. No i super. Okej, super. Brakuje mi apki, przez które mogę modyfikować rzeczy. pięćdziesiąt cztery. Proszę. Te spraye tam działają? O, działają. <laughs> Jak machnął tą torbą. No niestety. Trochę tam działają, ale nie bardzo. Machnie go też. <laughs> Jak się ten machnął chłop. Dzień dobry pani, witam panią. Oczywiście, proszę bardzo. Na razie na więcej stołów mnie nie stać, bo nie chcę tego sobie robić. Szkoda właśnie, że nie ma tych T C price. No i właśnie nie ma, szkoda, że zmieniania tego. Widzicie, box, yy, boxy zyskały, dlatego oni będą na przykład chętniej to kupować. Mamy... Yy, what? Ale czy ja mogę w ogóle H G P G? Aha, to pewnie kolory, czyli te i bulk box. Hmm. Dobra. Dobra, dobra. cztery, czterdzieści dziewięć. O. Tutaj czemu nie? piętnaście. Powinno być git. To jest zwykły box. Okej. Tutaj mi się coś nie podoba, więc zaraz idę do tych boxów. No. Teraz tutaj tak, pokaż mi. O nie ty. Nie ty, spieprzaj mnie stąd. No nie, no dobrze jest. Jest okej. dziesięć, czterdzieści osiem. A z tymi kartami tu trzy, tu dwa, dobra, marketplace, a tu cztery też i tego nikt nie kupuje. No to jest też strzał w kolano z tym, no ale kiedyś może będą kupować, no skąd wiem. Może kiedyś będą chcieli. osiem.
Witam, boksa, tak? dwadzieścia osiem zero dziewięć. Witam i o zdrowie pytam, nie mam tego, więc muszę to anulować. Dalej mam czterysta, więc wyobraźcie sobie, ile jakbym nie kupowała nic, ile pieniędzy by było. Shelfsy się tu kończą. Hmm. Mhm. No niestety. A R K, jak tam album? Mam kart? dwanaście. Hmm, ekstra. A pod tego nikt nie bierze. O Jezu. Tych kart nikt nie bierze, więc ja sobie otworzę. No kogoś ucho widzę. Dobra. Panie. Dobra, okej, ale... Cancel. O. Teraz otworzymy. Jak nikt mi dupę nie zawraca. Otwieramy sobie. O, fajne, fajne. La. No i spoczko, będzie ich dużo, to będę mogła zrobić paczkę. Też pojedynczo się nie opłaca tych małych. Okej, już tutaj witam. Jaką, jakiego masz deala? E, kolejny dzień robimy. Nie ma sensu nimi dealować. Dobra, dzień, e, day two. I super. Mhm. Tak, co my tam mamy? Na co ja bym się zapatrzyła? Akcesoria. Trzeba kupić na pewno. To już tak na sto procent. Też z jednego chociaż. Kolejny misiek. Możemy cztery, pięć odblokować mogę. Tutaj mamy clean albo ten shelf dole. Bo trzeba coś odblokowywać pomału, nie? Kolejne rzeczy. Może tą książkę właśnie, Collector. Było super. Tylko dwie są na razie. Reszta to są właśnie te plakaty, potem są... I to by było super.
czterdzieści pięć. czterdzieści pięć, sześćdziesiąt osiem. Proszę bardzo, tutaj pudełka, szesnaście, osiemdziesiąt siedem. Ekstra. O, w końcu kupują te karty. W końcu ktoś je zauważył, czy o co chodzi? O Jezu. Też wiem, że event ma zaznaczenie, jaki jest. E, tutaj. E, więc jak jest ten water, czy earth, których używają tych boksów, no to będą kupować tylko te boksy. Ale to też jest dobry deal. E, ja bym chciała jeszcze tutaj My Die zobaczyć, bo te stoły to ok. Ale tak, e, tutaj tej półki się w ogóle kuźwa nie opłaca. E, to się opłaca oczywiście. E, tutaj rek z tymi trzema też się już nie opłaca. Tutaj to, to też się nie opłaca. Tutaj jest shell, to nie. To się opłaca, ta półka podwójna, to wiadome. Kosz, e, okej. I szef, czyli nic w sumie teoretycznie się nie będzie opłacało. To się jeszcze będzie gdzieś tam opłacało. To na pewno ładnie to będzie wyglądać. Tutaj na, myślę, że na miśki to będzie się opłacało, ale powiem wam szczerze, że nic tutaj nie będzie takiego w stu procentach fajnego. Jak na razie myślę, że oni i tak będą to aktualizować tak, żeby to dołożyć. Więcej, żeby było. Jezu, coś machnęłam. O, ile ludu już, kurde, to ja się tak nie będę aż tak rozczulać na razie, bo sporo ludu jest. Yy, osiem. Bo to się podświetla. sześć, siedem, osiem, cztery centy, pięć. U la la. A kasjera nie chcę, bo akurat tu spoko, bo widzę, co jest grane, tam wszystko, mój ziomek się wyrabia i, i jest okej ze wszystkim. A jak się nie wyrabia, to mu po prostu pomogę. Ale nie widzę tego. O, te dwa boksy super. czterdzieści osiem, pięć. Dzień dobry. Yy, ile? Matko Boska, yy, cztery. Dobra, i teraz już wiem, jakie to są karty. Tu jest tą wódką. Jest jakaś druga mega? Nie, ma takiej piętnaście tylko jest. Też tam nieważne na razie. Na razie pozbierajmy karty. Okej, tam sobie dokłada. Łudu nie mam, czyli znowu trzeba tu zjechać i łód kupić. Te dwa razy, bo nie mam. To bym kupiła.
Mamy raka kolejnego? Nie mamy. To w ogóle trzeba przestawić stąd. I przestawić w tą stronę. I tu będą te rzeczy różne. Bo tam będą koło siebie te shelfsy. Jakoś to tak ogarnę. Na razie mam mało miejsca i nie mogę się sadowić dobrze. Ale to już na spokojnie będziemy wszystko powiększać. sześć dwadzieścia. Wszędzie kartony leżą. Bo nie mam warehouse'u na razie. dwa pięćdziesiąt cztery. Do widzenia. Dobry. Oczywiście. trzydzieści pięć. A, niech będzie sześć. To ja się będę rozdrabniać na razie. Nie ma co tak naprawdę się rozdrabniać. A tutaj stoisz, co byś chciał? Mm, takie trzydzieści dziewięć jest moje. Ok, akcept, to ja sobie to wywalę od razu. dziesięć. pięćdziesiąt cztery. A co się będę? Dobra, tu jest wszystko, tu jest wszystko, tu jest wszystko, wszystko, wszystko. Tutaj brakuje tych, dobra. Już zaraz pozamawiam. Już wiem, że trzeba pozamawiać rzeczy, więc na tym się skupię. Na razie nie mogę nic e, ulepszyć. Także skupiam się na tym. Nie chcę tego. Stock order. Muszę big boxy zamówić. Te drugie. Tutaj nic nie mogę. No mogę te, ale nie chcę. Paki. Także pięć stów już poszło. Te cardstocki też. Te też bym zamówiła. Także już mamy czterysta. Pay bills bym zrobiła. Mam wszystko zapłacone na razie. To jest super. Wiadomość, że tak szybko to wszystko idzie, że w sensie pieniędzy przybywa, że już mogę sobie pozwolić na to, żeby to wziąć, to wziąć, że nie muszę się aż tak martwić, że zaraz nie będzie mnie na coś stać. Bo ja już wiem, że to już będzie mnie stać. Dobra, dzień dobry, co by pan chciał? Dw- e, euro. Nie, to nie. No to spadła. Teraz będzie zielonych też brakować, więc ja już wiem, co następne trzeba. Tutaj trzeba zamówić na pewno te. Dobra, na razie tylko te zamówimy. On wykłada powoli, ale wykłada. Zrzuca i jest ok.
Tutaj. szesnaście. pięćdziesiąt siedem. Wkłada tam. Tu wchodzi, podnosi, dokłada w drugiej strony. O, zobaczcie sobie, jak ładnie dokłada. Po jednej, pomału. Po co on ma się spieszyć? Macie restock speed, normal, checkout speed, slow, czyli na kasie jest do dupy, a tutaj jest właśnie odwrotnie, że kasjer zajebisty. Ale ja tak się właśnie nie... Lepiej jak tutaj jest na tym magazynie, jak na razie. O, mamy tysiąc customers. Nice. Podoba mi się to. To mi się podoba. Bardzo. Oby tak było więcej. Lepiej. pięćdziesiąt sześć. Tam pozamawiane trochę. E, trzydzieści dziewięć i biorę. Świetnie. To już wiemy, że tutaj wystawię za pięćdziesiąt jeden. Tutaj jest coś jeszcze? trzynaście, no to jego też za szesnaście. Podwyższam ceny, no co, no tutaj przynajmniej za dychę musi być. I mamy trzy, już zapalę światło. Uuu, ale pan wziął boksy obydwa. No, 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 kto by się spodziewał, że ktoś weźmie obydwa. Jeszcze kończy. Na pewno chcę kolejnego tego kupić. To na bank. No lubię te restoki, strasznie mi się to podobają. To, to właśnie w takich grach ogółem jest mega dobre i na przykład ja nie wyobrażam sobie, żeby to były półki. Na przykład na takie rzeczy, żeby to były półki, bo to całe półki to jest to. A tak to restok walne jest ekstra. A na półkach lepiej te karty i boksy wyglądają, no tak szczerze. Ty, nie ma tych. Stock order, ale ja zamówiłam je. Tutaj gdzieś będą. Eee, nie wiem. Dobra. Never mind, ja zamówię jeszcze raz po prostu. Zamawiałam na sto procent, więc po prostu on nie nadąża wyłożyć i nie ma problemu. A ciężko pracuje. Że rozumiem go w pełni, może sobie odpocząć.
siedemnaście, trzydzieści. W ogóle ja z-, czy coś mi schodzi mniej, czy coś mi schodzi więcej? Muszę też to przyuważyć. Na pewno spraye. O, w końcu się sprzedało. Na pewno spraye nie schodzą, jakbym chciała. E, tutaj to schodzi czasami. Wallpapery też to schodzi najbardziej, wiadome. E, i to. No i czasami boksy. Boksy to bardziej w sumie. czterdzieści. O, on tam już uzupełnia te karciochy. No i to jest super. dziewięć pięćdziesiąt, nie ma problemu. Tu mam te boksy, ale no naprawdę te boksy to śmiesznie wyglądają. Dobra, czy coś jeszcze tutaj można takiego zrobić lepszego? No tutaj za tysiąc już odblokowanie tych, ale ja właśnie chciałam nie tyle, że to odblokować, ale właśnie z tej drugiej strony. Nie z tego, tylko z tego. Type Geek. Geek. Top Geek. To bym chciała odblokować, bo tutaj mamy właśnie licencję Play gra, coś tam. O, mamy dobrą licencję. Mamy Satin. Deckboxa. O, la, la. Trochę tego jest. Więc odblokow-, odblokowałabym właśnie to. Ultra shelfsy, bo tu są zwykłe. Tak. Tam są ultra, to ultra to takie do ochrony też dobrej. pięćdziesiąt dziewięć, dziewiętnaście. Witam. Akcept. Na karty. Pierwsza wymiana karty chyba. Nie ma nic na półce. Przykro mi pani bardzo. Ale zobaczcie sobie, jak to ładnie wygląda, no. Karty. Otwieram. Ulala, ładnie, ładnie. Zwykłe. Coś tam się trafia. pięć, cztery dolarki, ale trafia. No nie można powiedzieć, że nie. O, za dwanaście. Jest okej. Sama większość tych kart pootwieram. Szczerze żal mi tego, że nikt tego nie kupuje też. A poza tym jak nie mam co robić, to mogę to porobić, to nie? Wtedy mam więcej kart do tego bungu, do tych bungli, co ja tworzę. Pyk, pyk.
Zaraz do kasy podejdziemy, zobaczymy. O, coś tam było ładnego. No i co? Moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dwa dni minęły jakby w tej grze i troszeczkę się zadziało, bo troszeczkę więcej ulepszyłam. Także to by było na tyle. Cześć i pa.